Panie Marcinie, oprócz zabiegów odchwaszczających oraz fungicydowych zboża pilnie również wymagają zabiegów przeciwdziałania wyleganiu, czyli zabiegów regulacji pokroju zbóż. Jaką strategię przewiduje firma INNVIGO na ten sezon?
Z racji tego, że mamy w ofercie aż trzy preparaty z grupy regulatorów wzrostu w zbożach, to jest trineksapak etylu, etefon oraz chlorek mepikwatu. Rzeczywiście tutaj możliwości mamy bardzo dużo. I patrząc w zasadzie po problemach, jakie ostatnimi laty występują w ogóle w uprawie zbóż, to przede wszystkim jest problem suchej wiosny, ponieważ no, jest to dosyć dotkliwy problem w bardzo wielu regionach, zwłaszcza tam, gdzie są gorsze stanowiska, więc bardzo często klienci zastanawiają się, jak naprawdę, jak zrobić dobrze samą regulację pokroju zbóż, ponieważ wiemy, że optymalny taki termin na zastosowanie regulatorów, zawsze się mówiło, że ten pierwszy optymalny termin w pszenicy ozimej oczywiście, jest to faza pierwszego kolanka. Natomiast rzeczywiście w tych momentach bardzo często w tej chwili jest sucho, jest zimno, no i jest decyzja, czy robimy, czy nie. No, niektórzy klienci wykonują te, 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 te zabiegi, niektórzy niestety nie czekają na, na, na późniejsze terminy. Więc tutaj w odpowiedzi na, na zapotrzebowanie właśnie rynku, jeżeli chodzi o regulację, przeprowadziliśmy masę doświadczeń u nas w INNVIGO i na podstawie tych doświadczeń w tej chwili można by było ułożyć taką technologię, że w przypadku wystąpienia takich normalnych warunków, czyli powiedzmy, że to uwilgotnienie jest takie w miarę standardowe, przebieg pogody jest normalny, no oczywiście robimy zabiegi w tych fazach, które, które do tej pory były no, tym najważniejszym, czyli regulacja tych pierwszych międzywęźli, jeżeli chodzi o pszenicę ozimą. Czyli tutaj mamy kombinację trineksapaku, trineksapaku etylu z chlorkiem mepikwatu, czyli nasze regullo plus mepik. I tutaj taka dawka regullo to zero przecinek piętnaście plus zero przecinek siedem mepika. Natomiast w momencie wystąpienia niesprzyjających warunków właśnie w tej fazie pierwszego kolanka, tutaj proponujemy przesunąć zabieg troszkę później, na fazę drugiego, trzeciego kolanka. Wtedy już jest szansa na lepsze warunki pogodowe, na wyższe temperatury też przede wszystkim. I tutaj robimy już kombinację z etefonem i wychodzą bardzo dobrze właśnie mieszaniny trineksapaku etylu z etefonem lub też właśnie chlorku mepikwatu z etefonem. I tutaj patrząc na naszą ofertę, to regullo właśnie zero przecinek piętnaście plus korekt, druga nazwa jego to jest Kobra pół litra lub też mepik, czyli chlorek mepikwatu w dawce zero przecinek siedem plus pół litra właśnie korekta kobry, czyli naszego etefonu. I rzeczywiście widzimy, że i efekt regulacji pokroju jest bardzo korzystny, jeżeli chodzi o wysokość roślin, o wzmocnienie tych roślin, jak i również wpływ, wpływ na plonowanie, prawda? Tutaj ewidentnie widzieliśmy po naszych doświadczeniach, że mieliśmy korzyści wynikające właśnie z wysokości roślin, jak i z plonowania.
To jest oczywiście ten moment tych pierwszych międzywęźli. No oczywiście później decyzja, jeżeli chodzi o skracanie do kłosia tych później wyższych między, między, międzywęźli, to już jest decyzja wynikająca z przebiegu pogody. Jeżeli jest konieczność, jeżeli są warunki, jest wilgoć, dobre stanowiska, robimy zabieg również wtedy, to wtedy w fazie liścia flagowego.
Potencjał planowania.
I tutaj tak samo używamy trineksapaku etylu czy, czy, czy etefonu, lub też właśnie można też używać chlorek mepikwatu i etefon. Tutaj no, tych możliwości też jest kilka.